W ciemni. Na razie jest jeszcze widno, ale niebawem wyłączymy światło.
Jesteśmy w...
W Pałacu Młodzieży i robimy i wywołujemy zdjęcie takie, jak to dawno było. Wiesz, nie, wiecie dlaczego to jest tak ciemno? Bo...
Przepraszam, mój kolega mnie woła, dobrze?
O, widzę, widzę, dobra jest, widzę, widzę.
Ale na razie jeszcze nic nie ruszamy.
To jest lupka. Są okulary. Łapka dziewięć.
Tak.
Łapka dziewięć.
Poproszę zbióreczkę.
Kuweta była do kotów.
Robiliśmy takie zdjęcia na specjalnym papierze i na specjalnych maszynach. I te zdjęcia właśnie, właśnie wyglądają tak wywołane.
Ja to już powiedziałam.
Pani nam położyła taki papier, który nie wolno zapalić normalnego światła, bo on wtedy traci moc i trzeba było ułożyć koraliki swoje albo jakieś spinki i potem trzeba było zamoczyć je w specjalnym tuszu po to, żeby zdjęcia wyschły. Teraz zdjęcia się muszą wysuszyć i będzie można je zabrać do domu.
I teraz przewróć na drugą stronę. Będzie ci wychodziło.
Bo ja tu coś trzymam.
I to nie było tak, że dwie minuty w tym.
A jak? Na podczerwień?
No i robiliśmy, podkładałyśmy różne, podkładaliśmy różne rzeczy na papier specjalny. No i y, potem wkładaliśmy do czego? Do jakiejś tam sub, sub, substancji. No i w, y, to, co to, co tam położyliśmy, to się odbijało i było białe, a reszta czarna. Ma być taki efekt właśnie wywołany.
Znajdujemy się w Pałacu Młodzieży i właśnie wywołujemy zdjęcia. Kładziemy różne rzeczy, na przykład bryloki, i wkładamy do różnych misek, a na końcu się wywołują w kuwecie. To nie jest taka kuweta dla zwierząt, tylko taka specjalna, tylko to jest taka specjalna fotograficzna kuweta.
Jest ciemno, ponieważ jeśli włączymy światło, papier, y, ten, światło czuły y, się zepsuje i za, y, zniszczy i nie będzie żadnych zdjęć.
Jest tutaj ciemno, bo tu jest ciemnia.
A i później tutaj.
Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby em, zobaczyć, jak się robi prawdziwe zdjęcia. Było ciekawe i bardzo dużo się nauczyliśmy. Nauczyłem się em, robić prawdziwe zdjęcia w takich specjalnych maszynach i w takiej tak zwanej kuwecie.
Bo, bo dlatego, bo się karton roztopi, jak włączymy światło.
Właśnie taki jest efekt zrobienia zdjęcia.
Które jest twoje?
Które to jest zdjęcie Jakuba K.
A jak ono powstało?
Ono powstało z... Wow! Tutaj ta kurka to jest pieniążek, a to właśnie to jest ten znak. I tak to powstało, że najpierw kładliśmy na takim specjalnym papierze i robiliśmy zdjęcia. Później poszliśmy do takiej kuwety. Robiliśmy zdjęcia na takich specjalnych maszynach. A później w kuwecie robiliśmy tak, że wkładaliśmy, zanurzaliśmy i kładliśmy i były na ścianie te obrazki.
Jest ciemno dlatego, że, że, że jak się włączy światło, to mogą się zdjęcia zepsuć.
Takiej jakby wodzie się pojawiały takie obrazki. Później je suszyliśmy i teraz mm, je zbieramy.
Ale fajnie wyszło, widzisz to? No właśnie, wiem. Fajne.
Jestem w ciemni, no i robiliśmy tam no, zdjęcia z takich różnych wzorków. No i y, potem y, pani nam robiła zdjęcia, no i teraz wywiad i jeszcze przed tym jedliśmy. <laughs> No, jedliśmy cukier. No, no, i, no i jest bardzo fajnie.